To jest walizka z tajlandzkiego bazarku. Ja jestem Fagata spod Konina. Daj mi spokój. Chyba jedziemy sobie na Hawaje. <laughs> Fajnie byś przyjechał. Ej, tu chyba była moja nauczycielka. Ej, kanapa taka. Gdzieś miałaś taką kurtkę, mordo. Uuu, ale juicy. A ja muszę do kibla. Ja też muszę siusiu. Moja antyspołeczność dostaje antyspołeczność.
Und trinken. Ich will nicht.
Prawdziwa miłość!
Ty taki słodki.
Żono, wszystko dla ciebie.
I love Monika! Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj troszkę mniej energii, ale stwierdziłam, że się tym z wami podzielę. Zawsze pokazuję wam tą taką pozytywną stronę siebie. Krejzoleczka, Paulineczka, energia, moc, adrenalina. Słuchajcie, to jestem ja na co dzień. Raz na jakiś czas musi być ten moment, kiedy ja muszę się wyżyć, wypłakać i właśnie to jest ten moment. Nie mam okresu jak coś, żeby nie było, że to przez okres. Właśnie nie. I to mnie przeraża. A chociaż zobaczcie, jaki mam piękny kubeczek. Nie przespałam w ogóle całej nocy, montowałam film i on i tak nie jest idealny. W sensie... Właśnie, kurde, to jest właśnie mój błąd. Ja mam taką cechę charakteru, że ja po prostu mam poczucie, że muszę być lepsza od kogoś. Za każdym razem, przy każdym etapie mojego życia, ja nie mówię tutaj tylko o działalności w internecie, ja mówię tutaj o szkole, o życiu, o uczelni, o rodzinie, o wszystkim. Ja za każdym razem porównuję się do kogoś. On ma coś, kurde, ja też bym tak chciała, ja też bym chciała to umieć na przykład, albo to zrobić, tego się nauczyć, też tak chcę. I ja tworzę w swojej głowie taką gigantyczną presję, że ja też muszę coś zrobić, coś mieć, czegoś dokonać, przez co po prostu mam takie strasznie zawyżone ambicje, czasami nie jestem w stanie nawet tego udźwignąć i właśnie stąd się biorą te problemy. Myślę, że w dużej mierze też jestem po prostu bardzo przemęczona przez to, że nie spałam całą noc, a jeszcze wczoraj miałam zaproszenie na parapetówkę, tam jeszcze było połączone z jej urodzinami, więc no musiałam po prostu. Nie miałam żadnego kaca, ja generalnie bardzo rzadko coś takiego mam jak kac, ale miałam gigantycznego moralniaka. Miałam takie poczucie, że kurde, ja powinnam coś porobić, ja powinnam popracować, ja powinnam się pouczyć na uczelni, a nie imprezować i wiecie, takie myśli mnie nachodziły, gdzie kurde, ja cały czas coś robię, ja nie mam w ogóle czasu, żeby wyjść na imprezę, żeby się spotkać ze znajomymi. Cały czas wszystko jest na szybko i nie potrafię sobie tego w żaden sposób poukładać. No dosłownie, to co widzicie tutaj, to jest to, co się dzieje w mojej głowie w tym momencie. I nie tylko w tym momencie, bo często, często tak bywa faktycznie. W ogóle ja jeszcze na jednych studiach jestem, bo ja jestem na dziennikarstwie, jestem na kryminologii. Ja w ogóle strasznie wysoko sobie stawiam poprzeczkę, która nie jest równoznaczna z moimi umiejętnościami i z możliwościami i z czasem, którym dysponuję. To jest straszne, że ja tak robię. Chcę zrobić wszystko w tym samym czasie. Ja po prostu nie wiem, o co chodzi. Ja nawet nie jestem w stanie tego w żaden sposób zdefiniować. Ja po prostu chcę być najlepsza i tyle. To jest właśnie moja wada. Zabrzmiało to, jakbym była jakimś giga ego topem, ale fajnie by było, jakby tak było. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej, że humorek też mi się poprawi. Wiem, nie powinnam pić z łyżeczką w kubku, bo zaraz sobie oko wydłubię, ale spokojnie. Spokojnie. Ja kompletnie nie mam planów na tego vlogmasa. Ja nie wiem, jak on się będzie nazywał. To jest random vlogmas, moje życie, wzloty i upadki. To jestem ja.
Przyszykowałem dla kochanej papusi coś takiego. Takie karteczki, miały być kwiatki, ale kwiaciarnie o szóstej są jeszcze zamknięte. Dzień możesz zacząć na słodko. Miłego dnia. Jesteś najlepszą dziewczyną. Kocham cię bardzo, serduszko. Jakieś dwie drożdżóweczki, Milka Oreo i energetyczek. I do tego obudź mnie o trzynastej. Dziękuję bardzo, słonko. Jest po szóstej, Mamy jedną gwiazdę na choince, drugą gwiazdę, która śpi w sypialni u nas od dłuższego czasu. A ja posprzątałem nam mieszkanko, ogarnąłem prezencik, że mogła słodko i miło zacząć dzień, a ja teraz spadam w spanko, papa.
Dzień dobry, moi drodzy, mamy kolejny dzień. Właśnie wstałam. Mm, powiem wam, że jestem w szoku. Patryk pracuje mniej więcej w godzinach nocnych. osiemnasta, szósta rano, coś w tym stylu, nie? Dlatego od wieczora go praktycznie w ogóle nie widziałam i dzisiaj rano wstaję. Zobaczcie sami. Co jest grane? <laughs> Jakie to jest słodkie. Dzień możesz zacząć na słodko, no to na pewno. <laughs> Miłego dnia! No mam nadzieję, że ten będzie lepszy niż ten wczorajszy. Wczoraj to był taki bur... Bałagan, po prostu bałagan. A Patryk to wszystko ogarnął i no tutaj wygląda w miarę, no tak dobrze nawet bym powiedziała. Dzisiaj akurat nie mam zajęć na studiach, także w miarę chillera, ale no styl, muszę się spakować i już tak ogarnąć tutaj to mieszkanie pod święta. Co prawda tutaj nie obchodzimy Wigilii, no ale nawet jest styl, fajnie będzie po Wigilii, po świętach wrócić do takiego ładnego, czystego mieszkania, więc zobaczymy, co da się zrobić. Mhm, ja już widzę, jak mi super pójdzie to pakowanie. Oczywiście to był sarkazm jak coś. <laughs> Zamykanie walizki, odwieczny problem.
Be careful and be humble, otherwise you should be ready to stumble.
Udało się, ale waży bardzo dużo. Nie wiem, czy te kółka to udźwigną, zwłaszcza że to jest walizka z tajlandzkiego bazarku. Woo! W ogóle tu była moja szuflada z rzeczami z kalendarzy i patrzcie, ile się tego zebrało. Naprawdę, po świętach będę musiała zrobić wielki remanent i to jakoś poukładać w swojej łazience, bo tego jest bardzo dużo. Widzicie moje ręce po pole dance'ie? To jest tragedia! To normalnie aż do krwi mi się zdarło. Dobrze, że teraz będę miała chwilę przerwy przez święta. Dobra, ale ilość tych rzeczy wygląda, jakbym co najmniej się przeprowadzała na zawsze. A ja wyjeżdżam zaledwie na kilka dni na święta. Masakra, potem będę musiała to z powrotem przywozić. Nie rozumiem mojej logiki. Ale dobra, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, mordo? Żeby tego było mało, jeszcze przed wyjazdem mamy, słuchajcie, problemy z pralką! Mega! Musieliśmy odkręcić tą rurę i dać ją tam i ona tam wysysa wodę. No generalnie jest całkiem śmieszna jazda. Już kolejny raz mamy problem z tą pralką. Ostatnio było to samo. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się tam zepsuło. Ostatnio ją odsysaliśmy i dalej jest jakiś problem. Także pralko, muszę cię poinformować, że twoje żywota się powoli kończą. Niestety, dużo przeszłaś. Jestem z ciebie dumna. Tak trzymaj. Albo lepiej nie. Nie psuj się więcej. Bo cię oddamy. Uważaj. Szybka przybiórka. O Jezus Maria. Wyglądam trochę, jakbym wyszła z jakiegoś zakładu zamkniętego w takim całym białym stroju, ale no nieważne. Jedziemy, będzie mi chociaż wygodnie w drodze. Nara, mieszkanko, nara. Długo się tutaj nie będę z tym miejscem widzieć, ale let's go. Otworzysz? Ha, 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 ha. Ile manatków, cały bagażnik pełny.
Jazda.
Szybka szama, hot dog ze stacji. Widzisz mnie? Nie wiem, czy widać. Uhu, jesteśmy w Płocku!
Nie jesteśmy w Płocku.
A nie?
To może trzynaście kilometrów do Płocka.
Minęliśmy. <laughs> Dobra. Poprawka! Był Płock, był Płock! Tym razem się prawie udało.
Patrzcie, jaki piękny Płock. No cudownie, cudownie. Jakie śniadanko. Jaki piernik.
On tak chce odejść od tego kubka, tak.
Pomocy. Świątecznie. A nie... A nie, to nie te święta. No, także ten. Smacznego jajca.
Wesołego alleluja.
Szybki outfit check. Idziemy do galerii dokupić ostatnie prezenty.
Und trinken.
Jest już normalnie wysoka.
Und trinken. Ich will nicht.
Właśnie ty.
Prawdziwa miłość.
Prawdziwa miłość.
Nie denerwuj się, malutki. Und tanzen. Ich will nicht. Und trinken. Ich will nicht.
Taki słodki, malutki. Patrzcie, to jest malutki nasz piesek.
Prawdziwa miłość to ty, to właśnie ty. Prawdziwa miłość.
Jesteś taki słodki.
To nie są zwykłe dresy, bo to są luźne dresy.
A ja mam rurki. Nie, żartuję. Są trochę szersze na końcu.
Ale się trzymałam za łokieć.
Co mamy kupić, nie wiemy. Co kupimy, nie wiemy.
Und trinken.
Życie jest niespodziewane, kładzie wam klocki na drodze.
Ich will nicht.
Wy nie wiecie, co się dalej przydarzy, więc my tak samo nie wiemy, co kupimy w galerii.
Nie.
Możemy wyjść ze wszystkim.
Nie.
Pyta się Mickey Mouse, a poznałem go w klubie. Jestem ciekawa, czy będą tłumy. Wczoraj były tragiczne tłumy. Dzisiaj może być jeszcze gorzej. Sprawdzimy to. Moja antyspołeczność dostaje antyspołeczności. To jest tyle ludzi, że po prostu porażka. Co znalazłaś? Co znalazłaś? Co znalazłaś? W ogóle my przyszliśmy kupić prezent, a Martyna patrzy na rzeczy dla siebie.
Patrzcie. Myślałam, że to jest serce bije w rytmie wiatra.
Chcesz mi ją pokazać, że niby mam ci ją kupić na prezent, bo myślisz, że nie mam dla ciebie prezentu, ale tak naprawdę mam.
Patrz. Always keep. Nie.
Wow. Ale ładna bluza, to prawda.
Mega. Ale granatna.
Ale w ogóle New Yorker się poprawił z ubraniami, bo kiedyś mieli takie słabe jakościowo, a ta jest naprawdę w porządku.
No. Jakość fajna.
Ale na przykład ta różowa, to oglądał odcinek.
To jest... To kojarzę. Ale obrzydliwe.
Prawdziwi widzowie teraz piszą w komentarzach, z którego odcinka jest ta bluza. Piszcie.
Ale obrzydliwe. Jak kanapa taka.
Kiedyś miałaś taką kurtkę, mordo.
Nie.
Miałaś taką pikowankę.
Once a year he'll go barreling through the snow. Who makes every Christmas gift? It's Santa. Who comes down the chimney late at night?
I najdziwniejszy kosmetyk ever. Wibruje normalnie, jak tak dotkniesz. Mega dziwna rzecz.
A to jest do tych, do takich fal, jak surferzy mają.
Taki twój vibe, Outer Banks i te sprawy.
No.
Przyszliśmy zrobić szybkie zakupy świąteczne, a my i tak patrzymy na jakieś randomowe rzeczy. Chodzimy bezcelowo po tych samych sklepach już piąty raz. I nie, nie rozumiem. Dobre?
Mega.
Ej, ale mega smacznie wygląda ta bombka. W sensie ja bym ją zjadła.
No. Jak taka w karmelu, Jezu.
No, taka jeszcze świecąca. Wybieramy książki dla taty. Jest ciężko.
Żulczyk.
Stoimy już tu pół godziny. Martyna jest od początku za tą samą książką.
Żulczyk. Żulczyk.
Tacie się spodoba? Dawno temu w Warszawie.
On mnie coś niedawno temu, on cały dzień jest w Warszawie, cały czas.
Tata?
Nie, żulczyk. I jest jej dużo jeszcze takich żulczyków.
Myślę, że na pewno zainteresuje taka książka. Jedzenie. Wii.
Ui.
Tu dla pana w B M W mandacik.
Dlaczego?
Za niewidoczną rejestrację.
Gdzie? Ojej, faktycznie taka brudna. Dobra, testujemy pierwszy oscypek w tym sezonie. Nie było okazji w ogóle go zjeść. W ogóle wszystko tak szybko minęło, cały ten grudzień. Nawet żadnego jarmarku nie obskoczyliśmy.
Ty bez kitu.
Ale dobra. Dobra, Martyna.
Mega dobry.
Mega dobra, ja uwielbiam te oscypki. Z żurawinką chcesz? Może trochę więcej.
No.
Ja się pytałam, czy ty chcesz, bym ci kupiła, a ty nie chciałeś.
Nie chcę.
Uwodziłam cię?
Mhm.
Oj, uważaj.
Wyda.
Fajnie byś przyjechał. Ej, to chyba była moja nauczycielka od matmy z gimnazjum.
Ej, czy wy jak jecie oscypka, to też wam tak piszczy w buzi?
Tak.
Aha, tak między zębami. No to jest właśnie vibe.
To jest super.
No.
To znaczy, że jest dobry oscypek chyba.
Obstawiam, że pewnie tak nie jest, ale może tak być.
Albo przeterminowany właśnie, taki próchniały.
<laughs> Bez kitu. Wyjdzie zaraz, że jeszcze nigdy w życiu nie jedliśmy dobrego oscypka.
Jedziemy do kolejnej galerii. Ja już mam dosyć tych zakupów. W sumie lepiej, że robię to teraz za jednym zamachem, niż jakbym potem... Chociaż nie, no w sumie już nie mam innej opcji, bo jutro w święta. Nieważne. Powoli mam nigdy więcej,
Dość. Kolejny błąd.
ale nie chcę nowych blizn na pół pęka C.
Już. Kiedy? Serce.
Ale trzeba wybrać jakieś skarpety. W sensie w sumie nie wiem po co. Bo ja już mam prezent dla Filipa.
Chciałam powiedzieć, proszę pana.
Planuję.
Oscypek był taki pyszny, że ja po prostu nie wytrzymam.
Ej, Martyna cały czas o tym oscypku gada, ja muszę do kibla.
Ja też muszę siusiu.
No to idziemy.
A to chyba na dwójeczkę.
Co?
Na dwójeczkę musisz być.
Ja?
Łazienki. Tak mówiła, jak mi przecież na ucho wcześniej.
Nieprawda.
No wcale, wcale.
Czy wy, widzowie, słyszeliście, że to teraz jest modne? Jakby ja jestem tak bardzo nie na czasie. To są te squishmallowy.
Dupka.
Pokaż. Uuu, ale juicy. Słodkie to jest. Ja też bym takie chciała dostać. Taki mięciutki.
Te mniejsze są o wiele ładniejsze, ale większe są fajniejsze, bo możesz sobie spać jako poduszka.
Są bardziej praktyczne te większe i ludzie po prostu powykupowali te fajniejsze wzory. Kłapouchy taki fajny. Tun, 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 tun.
Ej, Paula, ja chcę tego oscypka.
Dasz mu spokój?
Daj mi spokój.
Spokój.
Czekaj, wyjmij kurtkę, żeby było, że jestem w ciepłym kraju.
Został jeden dzień do świąt, a my stwierdziliśmy, że jedziemy sobie na Hawaje.
Ludzie, ja nie jestem w Polsce. Jestem w Hawajach.
Mam, mam, mam.
Kolejne jedzenie.
Testowanie kolejnego jedzenia, słuchajcie, a prezentów dalej brak. Tym razem hot dogi. Ja w ogóle nienawidzę cebuli, ale akurat ta prażona jest całkiem smaczna, więc wzięłam. Jeszcze w ogóle do zestawu jest jakaś kapusta, warzywa. No ja wzięłam tylko samą tą cebulę prażoną i parówkę z sosami. A jak twój francuski? Dobry? Dobry.
Może być.
Boję się ludzi, którzy lubią sos Tysiąca Wysp. Nie wiem, jakby on smakuje jak majonez i ketchup pomieszany ze sobą.
No, dlatego go lubię.
Ale to w domu możesz sobie taki zjeść, ale jak idziesz już na takiego prawdziwego hot doga, to wtedy warto wykorzystać potencjał i wziąć coś, czego w domu na co dzień nie masz.
Czego nie masz na co dzień w domu?
No właśnie w sumie i czosnkowy i ketchup mamy w domu. Dobra, nieważne, nie pogrążam się.
Ale dużo!
Ładna! O dwunastej wyjechaliśmy, jest dwudziesta i my dopiero weszliśmy do domu i będziemy w ogóle ubierać choinkę. U nas zawsze jest taka tradycja, że ubieramy ją wszyscy wspólnie dzień przed Wigilią. W sumie jest to całkiem vibe, bo to jest akurat idealnie przed Wigilią, więc tak można się nastroić.
Cały grudzień zaliczamy w e,
Dwa dni.
Ale zobaczcie, już prezenty są
jeden dzień.
No w zasadzie to tak.
przynajmniej pod choinką.
No właśnie widzę, to co, otwieramy chyba pierwsze prezenty. Zawsze mamy takie dwa prezenty z moją siostrą, które dostajemy dzień przed, już jako taki wstępniaczek, więc możemy razem z wami je otworzyć.
I niektórzy, którzy już rok temu nas oglądali i widzieli, jak my to mówimy, to wiedzą.
Mama sobie przefarbowała włosy, już nie jest podobna do Promiego.
A napiszcie widzowie, czy lepiej czarne, czy bardziej rude.
Wcześniej miała czarne loczki. Trzy, dwa, jeden, woo! Widzę już czekoladki na początek. Ty też masz chyba czekoladki.
Tak, też mam.
To na pewno na plus, bo lubimy słodycze. Taka świeca.
Mam świecę.
Masz ładniejszą. Ja mam taką białą, ty masz taką beżową, brązową, ładna bardzo, no.
Haha.
Ja mam kubek.
Ja też mam kubek.
Ja mam taki.
Ale nie mam ładniej.
Ty miałaś ładniejszą świeczkę, ja mam ładniejszy kubek. Fajny, taki świąteczny. Z takimi zdobieniami złotymi. O, taka miseczka. Również z takimi zdobieniami, a Martynka ma kubeczek taki i miseczkę taką w paseczki. I talerzyk, już widzę. O, również z takimi fajneczkami. Cute, fajnie, że takie złote elementy są.
A ja mam taki.
Dziękujemy za prezenty, Mikołaju.
I siano.
Woo! Teraz pora na, uwaga, na co? Na co? Na co?
Na ozdobienie choinki.
O, jest! Tutaj mamy wszystkie ozdoby. Moja mama tutaj troszkę ozdobiła. Już patrzcie, położyła jakieś piękne tej ozdóbki. Tutaj kolejny całoroczny aniołek, on zawsze tu stoi. I ten też jest tutaj zawsze.
Ja jestem Fagata.
Martyna! O, ej, nie widziałam tego, patrzcie, jakie mamy lampeczki!
Ja tej piosenki w ogóle nigdy nie słyszałam, tylko Paula mi ją przed chwilą pokazała. Ja mam teraz ją cały czas w głowie.
<laughs> Zdemoralizowałam dziecko, no ale dobrze, patrzcie, jakie piękne lampeczki. One miały pójść do mojego Torunia, ale wyszło jak zawsze.
Ja jestem Fagata.
Mama jest załamana. Nie, żebyśmy miały coś do fagaty, po prostu ta piosenka jest taka, no, całkiem zabawna.
Żenująca jest. Strasznie żenująca.
O Boże, Martyna, może jakiś fajny M M A z Agatą, co ty na to?
Nie ma problemu.
Myślisz, że wygrasz?
Oczywiście.
Pokaż swoje skały. Ten strój idealnie pasuje, idealnie odzwierciedla twoją siłę, twoją moc, twoją energię. To, co masz wewnątrz, w środku. No, ja bym się jej bała, tak szczerze. Ona ma doświadczenie, bo ma starszą siostrę, więc musiała się bronić.
Lo, lo. Low kick, low kick, patrz.
Jak byłam młodsza, to byliśmy kiedyś w jakiejś takiej szklarni, bombkarni i to była taka wycieczka, bo byliśmy raz z rodzicami.
Hurtowni bombek. No i nie byliśmy z rodzicami.
Byłyśmy w Huta Szkła Julia.
Ale to nie była chyba szkoła, nie hurtownia bombek, bo to jest co innego.
Ale byłam w takiej fabryce bombek i tam musieliśmy sami malować bombki i no, taka wyszła. Ale to są zawsze bombki, które zawsze na początku wieszamy na choince. Jest jeszcze taka z napisem, tylko że ładna, taka kupiona już, z napisem Paulinka, Martynka i Amelia, bo to jest nasza kuzynka i to miała być bombka dla niej, ale przez te kilkanaście lat ona nigdy tej bombki nie otrzymała, także...
Patrzcie w ogóle, gdzie jaką mamy niebieską choinkę.
Na przykład u mnie w Toruniu jest bardziej zielona. Tutaj jest taka, nie wiem jaka to jest choinka, nie znam się.
To jest jakaś inna, to jest jakaś mega...
My mieliśmy kałkuską, czy tam kółkaska, nie pamiętam.
Bo wiecie co? W ogóle to nasz dziadek pojechał z takimi ludźmi, którzy tam właśnie się zajmują tymi choinkami do lasu. I tak to wygląda i mówi, tą, tą bierzemy.
No dziadek i dziadek sam ścinał też tą choinkę z tymi ludźmi.
Z sąsiadami.
Z sąsiadami, mama tutaj nas poprawia. To w sumie prawda, bo my zawsze właśnie tam od sąsiadów bierzemy te choinki co roku. A mamy jakieś nowe bombki? Szybki haul. Ulala, no dobra, my zawsze mamy pstrokatą choinkę.
Retro.
O, jakie piękne!
Retro.
Ładne!
Serce bije w rytmie retro.
Woohoo! O, karteczki z religii, domowe zoo, słuchajcie. <laughs> Serio, kto tak może te zwierzęta? To jest mega creepy. Mój telefon, Martyny telefon i jeszcze aparat. Siema wszystkim, siema. Zapraszamy na nasze Instagramy i na TikToka, bo jesteśmy cool. O Boże, o Boże, o Boże, to są te bombki, to są te bombki. Patrzcie, jaka piękna bombka. Jaulina Jaibus. Paulina, piękna, z bałwanem, bo ja jestem bałwanem. Ta jest jeszcze ładna. W ogóle większość naszych bombek jest ode mnie, które kupiłam w fabryce bombek.
Na zdrówko! Na zdrówko!
Jak stary dziad jakiś.
Prawda?
Patrzcie, jaka ładna.
Trzeba bokiem jak te prepi dziewczyny tak.
Au, ta choinka strasznie kująca jest. A pamiętasz, jak byłaś mała, jak ubieraliśmy choinkę, to ty miałaś na rękach skarpetki, bo cię kuła choinka i musiałaś przez skarpetki ubierać.
<laughs>
Bo jak kiedyś miałyśmy chomika, to ty się bałaś tego chomika, że cię ugryzie i ty go brałaś na ręce tylko jak miałaś skarpetki albo rękawiczki.
Pamiętam.
Patrzcie, jaki pyszny barszczyk. Tutaj jeszcze do tego paszteciki takie. O, influencerka. Pięknie, pysznie.
Będzie jedzony borszcz.
<laughs> Dokładnie tak.
Budowa!
Budowa.
Budowa!
Wierzę jej, czy nie wierzę.
Wierzę jej, czy nie wierzę? Ja jestem Fagata!
Spod konina.
Czerwone korale.
Mamo! Czemu paszteciki się nazywają paszteciki?
Według mnie nie. Patrzcie, widzę, jakie to jest piękne. To jest handmade takie.
Baba Louis.
Na początku na mnie krzyczy, że śpiewam takie rzeczy, ale teraz sama to śpiewasz.
Paula. Paula, co masz mi palca? Wszystkie dziewczyny z Instagrama są takie aesthetic, co nie? Mega aesthetic clean girl. Tymczasem ja, która chodzi z reklamówką z Monari, czarną jakąś na zwłoki i wiesza te bombki tak wiecie dookoła.
Czasem my. W pudłach bomby takie lecą.
Mega vibe.
A ja jeszcze stoję na nią i... I tylko udaję, że coś robię. Piszna, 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 piszna.
Co to ma być? Mega!
Renifer bez rogów.
Rogów.
Wszystkie nasze renifery nie mają rogu.
Na przykład mój Toruń nie ma głowy. No szczerze, jesteś mega odklejony. Ale spoko, ja też.
O, kolejny renifer.
Kolejny bez rogów. Albo patrzcie.
Kto w ogóle takie okulary wymyślił?
Ej, ja wam to kupiłam w prezencie.
Aha.
Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight? From house to house he'll go, putting on his
Patrzcie, jak tutaj pięknie rozłożyliśmy już stół. Mama kupiła taki, jak to się nazywa, bieżnik? Z takimi elfikami, z Mikołajami. Tam mamy kolejny stół. Deska do prasowania. A tutaj mamy burdello bum bum. Choinka wygląda tak, no nie powiem, trochę biednie, ale ma dużo kolorów, jest tutaj ładnie ozdobiona, więc w sumie to najważniejsze. Całkiem cute. O, tutaj Mikołaj nawet się wspina na szafę. Tutaj wyjęte też zostały wszystkie ozdoby, które będziemy kładli na ten stół, także będzie się dużo działo. Cała kolekcja po prostu. I patrzcie, to jest jedyny renifer, który ma rogi. Ej, ten też ma. Jak to się stało? Nie miał rogów przecież. What the fuck? Okej, już rozumiem. Ten nie ma rogów. Ale on zawsze tu musi stać. To jest jego honorowe miejsce po prostu. Odkąd żyje, to po prostu on zawsze tutaj sobie siedzi. O, a patrzcie, to ja z Martinezem. Co powiesz?
Krzątam się przy kuchni.
Tata udaje, że coś robi. Normalnie pot z czoła spływa, tyle pracy, tyle pracy po prostu. Niam, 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 pyszne.
Żono, wszystko dla ciebie.
No, <laughs> I love Monika! Woohoo! Pozdrawiamy, mamo.
To się wytnie?
Tak, tak, jasne. Co musimy teraz zrobić?
Otwórz kalendarze!
Woohoo! Przywiozłam wszystkie kalendarze do Płocka. W ogóle nie wiem, czy wiesz, ale to jest nasz wspólny kalendarz. Tutaj była sisterska bransoletka.
Bo ja o tym nic nie wiedziałam.
Tutaj były przywieszki i były dwie bransoletki. Jedna była różowa, jedna była fioletowa i tak ja pomyślałam, że ty będziesz miała fioletową, kochana.
Ja chcę różową. Nie być.
To już było ustalone.
Nie.
Tutaj było ustalone.
Ale ja nie miałam z tym do czynienia w ogóle.
No i trudno, ale to jest moje dobre serce. Więc dostaniesz fioletową i otwieram, pamiętaj, dwa okienka, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa.
No dobra, ja otwieram. Jezu, jajko tu jest. Jest jajko.
O Boże. Chciałam powiedzieć, że wszystkie przywieszki, które się dzisiaj trafią, lądują u ciebie na bransoletce.
Ja chcę to jajko. I ale ładne to jest. Ile to kosztował ten kalendarz?
dwadzieścia... dwadzieścia dziewięć złotych chyba?
Unicorn!
Ale już tutaj było milion unicornów, więc nie jest to nic unikalnego.
Ale jajka na przykład nie było.
Jajka nie było, to prawda. Cute. Lecimy dalej.
Ej, ja chcę otworzyć już kolejny. Mega fajny jest ten kalendarz.
Widać, że oglądasz moje vlogmasy wszystkie. Dopiero teraz dowiadujesz się, że w ogóle mam taki kalendarz. Ja otwieram od razu dwadzieścia dwa, żeby było szybciej.
To jest serduszko. A już masz serduszka!
Szyneczkowe serduszka. I tutaj również szyneczkowe serduszka.
Szyneczkowe serduszko.
Właśnie w tym kalendarzu było tak beznadziejnie to poukładane, że kilka dni pod rząd miałam to samo.
Powtarzały się.
No. Tutaj maseczkowy i tutaj akurat otwieramy tylko jedno okienko i to jest okienko jedenaście, już przedostatnie.
Skin Tree. To ja tą sobie biorę.
Dobrze. Uuu, jaka ładna! Ja mam taką już różową, tutaj mam niebieską.
Uuu. Hialuronik.
Czyli jakaś nawilżająca. Fajnie, fajnie.
No, fajnie.
Teraz kawusiowy kalendarz, czyli taki nie dla ciebie, bo ty nie lubisz kawy. No tutaj generalnie ta kawa nie wygląda jakoś super, bo to jest po prostu zwykły biały papierek. Mocha, mocha, latte mix. Tego chyba też jeszcze nie było, mi się wydaje.
Jak jakiś zawiniątko.
No.
Jak moja notatka z historii, która się gdzieś zawiruszyła w plecaku.
<laughs> O, ten kalendarz jest super.
Ale mega.
Mega ładny, nie?
No.
Tu jest jakiś kremik. Ci spodobają.
Do rąk i do paznokci krem.
Uuu, to fajne.
No, fajny.
Oni mają, w ogóle ta firma ma bardzo fajne kremy. Też byś chciał?
Szybko, bo już otwieram, bo jeszcze dwa.
Zaraz ci damy szyneczkę, spokojnie. O, tutaj co mamy tym razem.
Kolejny krem. Nie wiem, co to znaczy preciuse.
Bo to jest po francusku. Myślę, że któregoś dnia usiądę i po prostu się bardziej wczytam w to.
Ale nigdy nie usiądziesz i się nie wczytasz w domu. <laughs> Nigdy ci się nie będzie chciało.
Myślisz? Będę używała randomowo tych kosmetyków po prostu.
No.
Zobaczymy, ale wygląda całkiem fajnie. Myślę, że to jest może coś na noc, to takie ciemne. I teraz dwa moje ulubione kalendarze. Taki fancy kalendarz z kosmetykami, takimi bardziej z premium marek.
Kosmetykami.
Uuu, jakie ładne! Ej, uwielbiam te perfumy. Mam te perfumy w większej wersji trzydzieści mililitrów.
A co to są za perfumy? Kom.
Lancome to są perfumy. No patrzcie, jeden do jeden odwzorowane, tylko tutaj mamy taką miniatureczkę, tutaj mamy troszkę większą wersję. Ale to jest fajne, bo jak się psiknę tymi perfumami w domu, to na przykład te mogę wziąć na imprezkę i się dopsikać, po prostu będę w trakcie.
A mam jakiś wyjazd taki.
Albo na jakiś wyjazd, żeby mało miejsca zajęły, to prawda, to jest fajna opcja.
Pięknie pachną w ogóle.
Tak? Pomachałaś? Ładne? Uuu, z Yves Saint Laurent coś. Ostatnio był korektor i był bardzo fajny, więc zobaczymy, co będzie tutaj.
Znowu.
Otwieraj. Podejrzewam, że pewnie jakaś pomadeczka, bo jeszcze tutaj chyba w tym kalendarzu nie było pomadeczek, a właśnie mnie to zdziwiło, bo z takich kosmetycznych najczęściej są pomadki.
No właśnie, najczęściej.
Bo są też w sumie najtańszą taką opcją, nie? Są o wiele tańsze niż powiedzmy taki przeciętny korektor, czy na przykład podkład.
Albo pędzle są jeszcze często.
Albo pędzle, no.
Wow, ale opakowanie!
Ale jaka elegancka! Zobacz kolor, czy w ogóle ładny.
No taki nude. To jest nude? Tak to się nazywa?
No nie wiem, ja generalnie w ogóle rzadko maluję usta. Nie wiem, czy akurat ten kolor będzie do mnie pasował, no Ale sobie przetestuję, nie? Chociaż zobaczę.
I teraz to.
Tutaj mamy akurat jedno okienko, bo jest taki problem, że zgubiła mi się dwudziestka czwórka, znaczy prawdopodobnie w ogóle jej nie było, bo tam był jakiś kod rabatowy i po prostu nie miałam tego okienka. Otworzymy dzisiaj jedno, tak żeby móc jutro na tą Wigilię otworzyć dwa, bo myślę, że to będzie fajniejsza niespodzianka. Jakaś maseczka, taka nawilżająca ponownie, z Garniera. Możesz sobie wziąć te rzeczy, możemy promisiowemu dać.
Biorę jajko, na pewno jajko.
Ty, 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 ty.
Bardzo jajko.
Szybki update, nie mogę być aż tak głośno, bo już jest bardzo późno, już wszyscy moi domownicy śpią, a ja się wzięłam za pakowanie prezentów. Oczywiście robię to na ostatnią chwilę, ale też by było bez sensu pakować to wszystko już w Toruniu, bo po prostu te prezenty by nie dotrwały w takim dobrym stanie całej podróży do tego Płocka, więc dlatego robię to teraz, dzień przed świętami, a raczej parę godzin przed świętami. Słuchajcie, jeszcze mamy jedną paczkę do otworzenia, którą zamówiłam. Ja mam nadzieję, że rzeczy, które zamówiłam, będą ładne, bo też idą one na prezent. I tam są prezenty w zasadzie dla trzech osób. No licząc mnie, bo też zrobiłam sobie taki prezent od siebie dla siebie, to w zasadzie dla czterech osób. I w sumie to nawet dla pięciu. Dobra, nieważne, bo jak zaraz zacznę liczyć, to okaże się, że dla całej rodziny gacie kupiłam, więc nie, <laughs> spokojnie, nie. Ale powiem wam, że dwa najmocniejsze prezenty to są prezenty dla moich rodziców i dla mojej siostry. Na razie nie mam tych prezentów przy sobie, bo są one schowane w bardzo dobrym miejscu, żeby moi rodzice przypadkiem ich nie znaleźli. Zwłaszcza, że moja mama jest strasznie ciekawska, ona jest mega ciekawa, co ja jej tam wybrałam, zwłaszcza, że ją nastawiłam, także no taki będzie mały prezent, ale ona i tak jest ciekawa, ona i tak jest ciekawa tego małego prezentu, więc stwierdziłam, że ten główny prezent dla moich rodziców i główny prezent dla mojej siostry ja po prostu schowam, żeby ich nie widzieli. Znaczy moi rodzice wiedzą, co kupiłam siostrze, bo ja ten prezent dla mojej siostry zrobiłam już jej we wrześniu. Bardzo wcześnie się za to zabrałam. Akurat to był jedyny prezent, który ogarnęłam tak wcześnie, ale uważam, że moja siostra będzie w szoku. Moi rodzice też, ale moja siostra. Ja zawsze staram się jej taki fajny prezent kupić. Dla mnie święta są bardzo ważnym momentem. Według mnie coś nawet ważniejszego niż urodziny. Wewnętrznie czuję, że to jest, wiecie, ten moment, kiedy spotykacie się z całą rodziną i no nie wiem, dla mnie to jest ważne mimo wszystko. Dlatego postanowiłam, że kupię jej coś fajnego, ale to zobaczycie już myślę w kolejnym odcinku, bo teraz nie jestem w stanie po to zejść, bo to jest schowane na dole. Ale otwórzmy teraz paczkę z Wiktorii, bo tutaj mam bardzo dużo rzeczy, które przydadzą mi się do tego pakowania. To jest tak ładnie zapakowane, że aż szkoda tego otwierać, ale muszę sprawdzić, co tam się znajduje, bo już nie pamiętam, co ja zamawiałam, bo to było dość dawno. Ale na pewno mamy majciochy jakieś. Tu są bardzo fajne zestawy. Wow! Ale jak pięknie wyglądają w ogóle takie prezentowe. Tu mamy balsamik i perfumki mini. Bardzo ładne. Tutaj mamy takie majty. Jezus, to trochę dziwne, że robię wam majtowy content, ale no jakby każdy nosi gacie. Nie oszukujmy się. Chyba. Bo w sumie nie wiem, żeby nie było. Tutaj wzięłam takie majty dla mojej kuzynki. Dla mojej cioci, słuchajcie, wzięłam jej takie, no, ładne. Proszę bardzo. Ja mam takie same i też w kolorze brązowym. Nie wiem, czy mojej cioci się spodobają, ale ja myślę, że to jest taka wariatka, że jej się spodobają. O, tutaj już są moje gacie. <laughs> Chyba widać po kolorze. Piękne, różowe, z laskami takimi cukierkowymi. Chciałam też jakieś zwykłe, najzwyklejsze beżowe, żeby mogła zakładać do jasnych spodni, żeby mi nie prześwitywały, ale myślałam, że będzie to trochę inny kolor. No ale dobra, no są git, no nie? O, te są bardzo ładne. To też jest akurat dla mnie. Takie czerwone. Takie, wiecie, klasyczne, ale bardzo ładne, podobają mi się. Tutaj mamy też takie same jak tamte brązowe, tylko właśnie te czarne były tylko i wyłącznie w rozmiarze M, nie było S-ek, więc troszkę zaryzykowałam, biorąc w sumie tą M-kę, bo ja wcześniejsze te brązowe, o te, Mam właśnie w rozmiarze S, ale no ja chciałam strasznie też czarne, więc mam nadzieję, że będą dobre. Ogólnie z dziewczynami ze studiów stwierdziłyśmy, że zrobimy sobie taką naszą wigilię, w sensie damy sobie prezenty dopiero w Sylwestra, ale będziemy sobie kupować majty i każda będzie kupowała każdej majty, zrobiłyśmy losowanie. Ja wylosowałam właśnie jedną koleżankę i <laughs> kupiłam jej takie majty. Są mega zabawne, bo są z jakimś szampanem, drineczkami. Stwierdziłam, że jak będziemy sobie dawać w Sylwestra, to to będzie całkiem klimatyczne. Ja tutaj wzięłam jeszcze takie czarne, takie zwykłe, najzwyklejsze. No plus jeszcze te piękne zestawy, co nie? Uważam, że są naprawdę bardzo ładne i jak na prezent idealnie. Nie wiem szczerze mówiąc, jak te perfumy pachną. Ja chyba ten Bombshell zapach znam, ale tego na przykład nie znam w ogóle, chociaż czytałam o nim dobre opinie, więc liczę na to, że no będzie w porządku. A jeszcze wam dodam, że moja mama kocha, po prostu uwielbia balsamy z Victoria's Secret. Jeżeli nie trafię z perfumami, to na pewno balsam jej się spodoba. No i co, teraz muszę to jakoś poukładać i chyba będziemy pakować prezenty, więc let's go! W ogóle kupiłam taki mega fajny zestaw torebek z dzwoneczkami w half price za cztery dyszki. Mamy tutaj sześć takich torebek. Wydaje mi się, że większość prezentów, które tutaj mam, się właśnie do tych torebek pomieszczą. Brałam taki dość uniwersalny rozmiar, ale jak coś, to na wszelki wypadek mam jeszcze torbę z odcinka, w którym moja siostra i moja mama zmieniają mój styl. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tych filmów, to zapraszam, bo są dwa aż odcinki już z tej serii. Plus jeszcze mam tutaj taką torbę. Dzisiaj właśnie dokupowałam na wszelki wypadek. Wiecie, takich toreb nigdy nie za wiele, bo jak nie na te święta, to przydadzą się na kolejne. Dobra, let's go, lecimy z tym koksem, bo naprawdę się nie wyrobię. Jeszcze zapomniałam o najważniejszym, przecież mojemu pieskowi również musiałam kupić prezent. Jego największym prezentem jest to, że już ma nas, ma taką super rodzinkę. Tak czy siak kupiłam mu takie kabanoski. Pan z zoologicznego mi je polecił i wzięłam trzy różne smaki. Wołowinka, serce i indyk. Tutaj wzięłam jeszcze takie kosteczki, też polecone przez pana. To są jakieś z mięsa ze strusia. Jak je kupiłam, to powiedziałam, że uważam, że to jest niezbyt dobry pomysł, a ten pan powiedział, nie, spokojnie, to jest dobry pomysł, ten struś wam już nic nie zrobi, on już nie żyje, nie podziabie was. What the fuck. Nieważne, nie wnikajmy w to, po prostu są ze strusia. No i kupiłam mu zabaweczkę. Słodka całkiem, co nie? Cenę trzeba odkleić, żeby przypadkiem nie zobaczył, no wiadomo. Pięknie. Już mi się skończyły torebki <laughs> na prezenty, jeżeli chodzi o takie mniejsze, więc nie wiem, w co mu to wpakuję, ale myślę, że on nie będzie zwracał na to uwagi. On się będzie cieszył, że coś w ogóle dostał. A jeszcze bardziej będzie się cieszył, jak zobaczy, że to jest jedzenie. Mam nadzieję, że się im spodoba. Dobra, ja lecę spać, bo naprawdę jest już mega późno. Jeszcze muszę sprzątnąć w pokoju, tak mniej więcej, w sensie tutaj był ogólnie porządek, tylko przez to, że ja wzięłam się za to pakowanie, to ja mam jeszcze walizki jakieś otwarte z milionem ubrań, więc ja po prostu chyba tą walizkę zamknę i ja ją po prostu zostawię tak, jak leży, bo tragedia.
These lucid dreams, I'm not thinking off my head, yeah.